Witajcie! Kolejny materiał filmowy to propozycja dla tych karpiarzy, którzy lubią łowić z rzutu, jak i nęcić spodem. Dlatego przygotowałem zestaw wędka plus kołowrotek, wędka Prologic Bomber S T Spod and Marker oraz kołowrotek Okuma Black Bomber Spod. Prologic Bomber S T to zupełnie nowe wędziska dedykowane do nęcenia za pomocą rakiety. Wędziska zostały wykonane z wysokomodułowego włókna węglowego trzydzieści ton H M. Krzyżowo zwijane maty węglowe na całej długości blanku gwarantują szybką akcję progresywną, wzmocnioną super szybką szczytówkę ze specjalnym stożkowaniem S T. Dzięki takiej konstrukcji kij po rzucie szybciej gaśnie, w rezultacie mamy dalsze i celniejsze rzuty. W wędziskach Bomber S T mamy przelotkę startową o rozmiarze pięćdziesięciu milimetrów. Mamy również przelotkę szczytową o charakterze antysplątaniowym. Jeśli chodzi o dopełnienie tego wędziska, mamy wytrzymały uchwyt do kołowrotka, a wędzisko zakończone jest pianką E V A. Czuła szczytówka w wędziskach Bomber S T sprawia, że to również świetna alternatywa do sondowania dna za pomocą markera. Przed Wami mam wędzisko o długości trzy przecinek osiemdziesiąt cztery metra i ciężarze wyrzutowym pięć L B S-ów, ale również w tej serii mamy do dyspozycji dwa inne wędziska, trzy metry i pięć L B S oraz trzy sześćdziesiąt również pięć L B S-ów. Kołowrotek Okuma Black Bomber Spod to nowość marki Okuma na sezon dwa tysiące dwudziesty i dedykowana właśnie do nęcenia za pomocą spoda. Kołowrotek wykonany w czarnym designie, grafitowy korpus, szpula aluminiowa, która posiada dwa metalowe klipsy do linki. Płytka szpula, linki zero przecinek dwadzieścia pięć milimetrów, możemy tu nawinąć około dwustu siedemdziesięciu pięciu metrów. Kołowrotek posiada trzy łożyska kulkowe, jedno łożysko oporowe. W kołowrotku Black Bomber Spod mamy powiększoną rolkę kabłąka osadzoną na łożysku ślizgowym. Dodatkowo mamy ślimakowy posuw szpuli. Rotor w kołowrotku Okuma Black Bomber Spod został wyważony cyfrowo. Dodatkowo mamy smukły korpus o wzmocnionej wytrzymałości. Ale to jeszcze nie wszystko, bo do zestawu wędka plus kołowrotek przygotowałem jeszcze plecionkę. Mam tu nawiniętą plecionkę Prologic Wrap Up, czyli jest to plecionka dedykowana właśnie do nęcenia za pomocą rakiety lub markerowania. Plecionka czterosplotowa o charakterystycznym zielonym kolorze. Mam tutaj grubość zero przecinek dwadzieścia sześć milimetrów do bardziej ekstremalnego nęcenia na dalszych odległościach, ale również występuje wersja zero przecinek szesnaście milimetrów. Na szpuli mamy dwieście pięćdziesiąt metrów plecionki i co najważniejsze, plecionka posiada znaczniki co trzysta sześćdziesiąt centymetrów.